Dziennik Włodawski. Dzień dobry Państwu. Muzeum Zespół Synagogalny we Włodawie uzyskało dofinansowanie na realizację projektu pod tytułem Włodawskim Szlakiem Pamięci Ofiar Zbrodni Niemieckich w wysokości 216 tysięcy złotych w ramach programu Miejsca Pamięci i Trwałe Upamiętnienia w Kraju. Zadanie będzie polegało na zbadaniu zbiorowych miejsc morderstw ludności cywilnej i wojskowej pochodzenia żydowskiego i polskiego podczas II wojny światowej, dokonaniu inwentaryzacji, wytyczeniu szlaku i wydaniu publikacji o szlaku pamięci miejsc zapomnianych w powiecie włodawskim. Dodatkowe upamiętnienie miejsc ważnych historycznie polegać będzie na trwałym upamiętnieniu w postaci oznakowanych tablic z opisami o danym miejscu pamięci popełnionych zbrodni przez okupanta niemieckiego. W realizację zostaną włączeni mieszkańcy, historycy, pasjonaci ze stowarzyszeń oraz młodzież ze szkół podstawowych i ponadpodstawowych. Zostanie stworzona internetowa mapa miejsc pamięci pomordowanych. Zwieńczeniem będzie konferencja podsumowująca projekt. W najbliższym roku planowane jest zbadanie i upamiętnienie wybranych miejsc. W kolejnych latach będą to inne obszary, w których doszło do eksterminacji i masowych mordów mieszkańców powiatu włodawskiego. Fundacja Świętego Mikołaja wyłoniła jedynie 44 organizacje i instytucje, które będą prowadzić przystanie Świętego Mikołaja i otrzymają od fundacji wsparcie finansowe. Włodawski Dom Kultury uzyskał grant w wysokości 31 tysięcy złotych na kontynuację zajęć i warsztatów integracyjnych dzieci, młodzieży oraz dorosłych z Polski i Ukrainy. Dzięki niemu oferta WDK-ów wzbogaci się m.in. o meble, gry i pomoce dydaktyczne, projektor wraz z ekranem czy sprzęt AGD. Pozyskany sprzęt będzie służył wszystkim korzystającym z oferty kulturalnej WDK-u. W ostatnim czasie we Włodawie rozgorzała dyskusja na temat dalszego losu pomnika znajdującego się w zabytkowym centrum miasta. W przestrzeni publicznej pojawiło się wiele opinii w tej sprawie. Towarzyszące wymianie poglądów emocje są bardzo duże. Doszło nawet do prób niszczenia pomnika. Aby zapobiec dalszym podziałom społeczności miasta, Urząd Miejski we Włodawie przygotował ankietę, dzięki której mieszkańcy będą mogli wypowiedzieć się w tej sprawie. Karta do głosowania dostępna jest w Urzędzie Miejskim we Włodawie oraz na stronie internetowej Urzędu Miasta. Udział w ankiecie wziąć mogą jedynie mieszkańcy Włodawy. Każdy mieszkaniec zobowiązany jest do wypełnienia znajdujących się na karcie danych adresowych w celu zapewnienia bezstronności i obiektywizmu. Do ankiety zostały dołączone materiały dotyczące historii powstania oraz funkcjonujących na przestrzeni lat nazw pomnika.
Wczoraj przed godziną 14 do kolizji doszło w Woli Uhruskiej. Głos w tej sprawie oddajemy włodawskiej policji.
Wczoraj na skrzyżowaniu Woli Uhruskiej doszło do zderzenia cyklisty z pojazdem osobowym. Policjanci na miejscu ustalili, że 15-letni rowerzysta, zjeżdżając ze wzniesienia drogą podporządkowaną, nie ustąpił pierwszeństwa kierującemu Nissanem. 15-latek z obrażeniami ciała trafił do szpitala. Apelujemy o ostrożność i rozwagę na drogach. Przypominamy o stosowaniu się do przepisów ruchu drogowego. Przede wszystkim pamiętajmy o zasadzie ograniczonego zaufania, a także o zasadzie pierwszeństwa przejazdu. Rowerzystom przypominamy o poruszaniu się jednośladem, który posiada obowiązkowe wyposażenie, oświetlenie, hamulce oraz dzwonek lub inny sygnał ostrzegawczy. Przypominamy również o zakładaniu elementów odblaskowych, zwłaszcza poza terenem zabudowanym.
Dziś w nocy zachmurzenie duże z większymi przejaśnieniami. Miejscami przelotne opady deszczu oraz burze. Temperatura minimalna od 7 do 10 stopni. Wiatr słaby, okresami porywisty, północno-zachodni. W sobotę w ciągu dnia zachmurzenie duże z większymi przejaśnieniami. Przelotne opady deszczu. Temperatura maksymalna od 19 do 21 stopni. Wiatr słaby, północno-zachodni. W niedzielę czeka nas zachmurzenie umiarkowane i duże. Miejscami przelotne opady deszczu, na południu możliwe również burze. Temperatura minimalna od 7 do 10 stopni. Temperatura maksymalna od 15 stopni na północy do 19 na południu. Wiatr słaby, północno-zachodni. W czasie burz możliwy porywisty wiatr do 60 km na godzinę. Materiał zebrał i przygotował Konrad Kowalski. Dobrego wieczoru.